Rzeszowski Ośrodek Akademicki specjalizuje się w unikatowych kierunkach kształcenia i przedsiębiorczości akademickiej związanych z lotnictwem i nowymi technologiami. Pozwala to Rzeszowowi na skuteczne konkurowanie z większymi ośrodkami akademickimi. Stąd ponad sześćdziesiąt tysięcy osób korzysta już dziś z dydaktycznej oferty rzeszowskich uczelni. Porównując liczbę studentów do liczby mieszkańców, otrzymujemy wynik, który pod tym względem plasuje miasto na pierwszym miejscu w Polsce wśród miast akademickich. Do największych uczelni w Rzeszowie należą Uniwersytet Rzeszowski i Politechnika Rzeszowska, która wśród wielu specjalizacji kształci także pilotów lotnictwa cywilnego. W mieście znajdują się także publiczne uczelnie niepaństwowe, Wyższa Szkoła Informatyki i Zarządzania, Wyższa Szkoła Prawa i Administracji oraz Wyższa Szkoła Zarządzania. Rzeszów bogaty jest w liczne placówki kulturalne, kina, teatry, galerie sztuki i fotografii, domy kultury, muzea. W mieście i okolicy odbywają się liczne imprezy kulturalne i sportowe, z których wiele ma charakter międzynarodowy. Szczególną renomę zyskał organizowany przez Filharmonię Rzeszowską Festiwal Muzyczny w Łańcucie. Drugą ważną rzeszowską imprezą kulturalną jest Światowy Festiwal Polonijnych Zespołów Folklorystycznych, łączący nasz region z Polonią całego świata. Coraz większym zainteresowaniem cieszy się także Międzynarodowy Festiwal Piosenki Karpatia oraz Wielokulturowy Festiwal Galicja. Miło spędzić czas możemy w licznych restauracjach, pubach i dyskotekach. Rzeszowskie lokale oferują dania z kuchni całego świata. Romantyczne kawiarenki na rzeszowskim rynku kuszą zwłaszcza w okresie letnim, gdy na plenerowej scenie w każdy weekend odbywają się koncerty. Fani siatkówki, koszykówki, żużla i tenisa stołowego mogą w Rzeszowie śledzić zawody w najwyższych klasach rozgrywkowych tych dyscyplin. Rzeszowianie chętnie korzystają z licznych basenów, hal sportowych, kortów tenisowych, ośrodków spa i położonego nieopodal miasta pola golfowego.
Przyjeżdżający do Rzeszowa goście chętnie korzystają z bogatej bazy hotelowej miasta. Poza dużymi hotelami znajduje się tu także wiele kameralnych pensjonatów i hotelików, w których nawet najbardziej wybredny turysta z pewnością znajdzie chwilę wytchnienia i odpoczynku. Rzeszów to dobrze prosperujące, spokojne i bezpieczne miasto. Miasto zielone, czyste i zadbane, oferujące wiele możliwości nauki, a także dające szansę stałej i dobrej pracy, gwarantujące tym samym sukces osobisty i powodzenie w biznesie. Rzeszów to celny wybór.